Cześć, tutaj Oliwia i witam Was w nowym reading vlogu. Po raz kolejny będzie to tygodniowy reading vlog. Dzisiaj mamy poniedziałek i jest to drugi dzień świąt wielkanocnych. Ja dzisiaj sobie chilluję, przyjechałam do mamy, zjedliśmy obiadek i teraz tak naprawdę odpoczywam. Jedyne, co muszę zrobić, to troszkę prezentacji na angielski, a tak to gram w Simsy, czytam, oglądam serial i odpoczywam. Jutro jeszcze jest ostatni dzień wolnego i jadę z chłopakiem do Berlina, co na pewno Wam nagram. No a potem już wracamy do tego codziennego życia i na pewno chcę wrócić do moich przyzwyczajeń, <laughs> bo przez ostatnie trzy dni sobie troszkę odpuściłam i za dużo jadłam, a raczej za dużo słodyczy. O, jadłam za dużo słodyczy. Za mało, piję za mało wody i od środy na pewno wracam na dobre tory, jeszcze sobie dzisiaj odpuszczę. A jeśli chodzi o to, co mam w tym tygodniu w planach czytać, to mam ze sobą Ikabog J K Rowling. Ja tę książkę dostałam od mojej mamy na Mikołajki chyba dwa lata temu i dalej nie przeczytałam, a że staram się oczyścić swoją półkę z nieprzeczytanych pozycji, to po prostu wybrałam tę. Jest to książka dla dzieci. Nie wiem w sumie o czym, ale na pewno Wam opowiem więcej w trakcie czytania. A druga książka, którą mam, to jest Za przyjaźń, które dostałam do recenzji od wydawnictwa Luna. I tutaj jest jakaś historia czterech przyjaciółek, które wracają do rodzinnego miasta. I z tego co pamiętam, to tam jest jakaś tajemnica czy coś w tym stylu. I nie wiem, czy uda mi się je przeczytać dwie. Myślę, że raczej tak, tym bardziej, że dzisiaj chcę się trochę na tym Ikabog skupić, więc na pewno będę Wam o nich opowiadać więcej w trakcie tego filmu. A teraz już zmykam i idę dalej odpoczywać. Raczej zbyt wielu przybitek Wam dzisiaj nie nagram, bo nic ciekawego nie będę robić, ale zobaczymy się jutro w trasie do Berlina.
Witam się z Wami w moim ulubionym wieczornym kadrze. Nie jest on może najlepszy pod względem światła, ale jest bardzo naturalny, bo tak zawsze spędzam swoje wieczory przy jednej zapalonej lampie i no nie chce mi się rozstawiać ring lighta, bo to by było takie nienaturalne. Ale już koniec tego <laughs> mojego gadania. Ikabog. Jak moje wrażenia? Przeczytałam dwieście stron, zostało mi jeszcze sto. I powiem Wam, że to jest dla mnie bardzo przyjemny powrót do historii z dzieciństwa. Ciężko jest mi opisać fabułę w tej książce. Jest to taka po prostu historia o królestwie, w którym król bardzo skupia się na bogactwie, na sobie samym, na przyjęciach, zamiast na swoich poddanych i bardziej opiera się na swoich takich doradcach, a jakby bardziej swoich przyjaciołach, którzy tak naprawdę nie są przyjaciółmi. No i pojawia się e, pewna, jest taka generalnie legenda związana właśnie z tym Ikabogiem. No i niby okazuje się, że ten Ikabog e, istnieje i to wcale nie jest tylko legenda. No i w związku z tym tak zaczynają się dziać takie przekręty w tym królestwie, taka, e, jak to się mówi? Totalitaryzm o taki w tym królestwie, tylko z takiego drugiego planu, bo ten król jest manipulowany przez jednego ze swoich przyjaciół. No i czemu to jest taki mój powrót do dzieciństwa? E, po prostu ta historia ma taki bardzo baśniowy klimat, a mam wrażenie, że teraz więcej książek dla dzieci jest bardziej takich przygodowych, czy z jakimiś elementami kryminału e, i nie pamiętam, kiedy ostatni raz czytałam e, historię dla młodszych czytelników właśnie związaną z jakimś królestwem. I tutaj też bardzo podoba mi się to, że są w książce ilustracje, oczywiście teraz nie mogę żadnej znaleźć, o, ilustracje rysowane przez dzieci. E, I niby we wstępie pisało, że to są wybrane prace w jakimś konkursie, który organizowała J K Rowling. Ale jak patrzę, to wszystkie nazwiska dzieci to są polskie nazwiska i zastanawiam się, czy w każdej książce są inne ilustracje po prostu i są robione pod dzieci z danego kraju. Nie wiem, jeśli o tym coś wiecie, to dajcie znać w komentarzu. I o Ikabogu już tyle. Za przyjaźń jeszcze nie zaczęłam. Mam nadzieję, że uda mi się to jakoś jutro pojutrze. Zobaczymy, jak będzie z czasem. Dzisiaj też wróciłam na zajęcia, miałam zdalne wykłady i muszę przyznać, że jakoś nie mogę się znowu wkręcić w ten tryb pracy i cały czas jestem taka troszeczkę rozleniwiona i brakuje mi motywacji, ale mam nadzieję, że się to jakoś unormuje w przeciągu najbliższych kilku dni. Chociaż najgorsze jest to, że tak naprawdę za tydzień jest majówka i znowu będę miała takie wolne i znowu będę się musiała przystosowywać i to troszeczkę mnie stresuje, no ale jakoś sobie dam radę.
Najważniejsze, żebym chociaż teraz odzyskała tą motywację, potem wiem, że ona też znowu wróci, a po prostu jej potrzebuję, bo jak na razie mam tylko ochotę siedzieć, oglądać seriale i czytać, a lista rzeczy do <laughs> zrobienia nie jest krótka. Ja właśnie w związku z tym zaraz już będę zmykać, bo chcę dokończyć pierwszy etap tworzenia projektu do portfolio i jeszcze poglądać sobie Love is Blind w tle, więc nie będę już więcej gadać i zobaczymy się w kolejnym update'cie. Jakiś czas temu na kanale wrzuciłam Wam już dwa filmy związane z moją wielką miłością, czyli Reading Journalem, i pomyślałam, że w tym vlogu też Wam troszeczkę pokażę i tym razem robiłam spread związany z Bridgertonami, a dokładniej z drugim sezonem, bo niedawno go skończyłam i był przecudowny. Oczywiście w trakcie robienia nie było się bez wpadek i niestety podczas klejenia okazało się, że skończył mi się klej w taśmie. Musiałam używać zwykłego, czego nienawidzę, bo on zawsze marszczy zdjęcia, e, po prostu brudzi wszystko dookoła. Biurko, moje palce, czasami też dziennik e, i zdecydowanie wygodniej używa się już takiego w taśmie, ale na szczęście od razu <laughs> zamówiłam kolejny i na pewno następnym razem takiej wpadki nie będzie. No i teraz kolejna wpadka. Postanowiłam zrobić taki napis. Jest to cytat z serialu, ale jak go skończyłam, to okazało się, że wcale nie wygląda fajnie i nie byłam zadowolona z tego efektu. No i po raz kolejny musiałam improwizować i wymyślić coś nowego. Ogólnie na kamerze to nie wygląda tak źle, ale na żywo efekt mi się nie podobał, więc po prostu wycięłam kółko z papieru, przykleiłam je na napis i tam powklejałam nowe zdjęcia, żeby jakoś to zasłonić. Potem za kamerą dodałam jeszcze kilka detali, bo czegoś mi brakowało, ale i tak nie jestem w stu procentach zadowolona z tego efektu. Myślałam, że ta rozkładówka wyjdzie trochę ładniej.
Mamy sobotę i vloga miałam kręcić jeszcze dzisiaj i jutro, ale raczej będę go kończyć szybciej, a wszystko jest spowodowane moim D N F-em za przyjaźń. Przeczytałam sto pięćdziesiąt stron i kurczę, ja się spodziewałam takiej troszeczkę em, tajemniczej historii o przyjaźni, o małym miasteczku. I jakby z jednej strony tutaj to jest, ale z drugiej strony bohaterki są w wieku mojej mamy i myślę, że to bardziej do niej ta powieść, jakby do jej grupy wiekowej jest ona skierowana. Ja mam trochę cringe'a, jak czytam tę książkę i czytam jakby przemyślenia, bo teksty tych niektórych bohaterek. No niestety nie wszystkie książki nam się spodobają, ale myślę, że jeśli szukacie jakiegoś prezentu właśnie dla swojej mamy czy dla swojej babci, to ta pozycja mogłaby im się spodobać. Oczywiście nie jestem w stanie tego potwierdzić w stu procentach, no bo nie wiem, jak się kończy, ale ten sam, ta, ten nawet nie początek, ta połowa pokazała mi, że to jest przyjemna lektura, tylko po prostu nie dla mnie. Ale za to udało mi się skończyć Ikabog i w update'cie, który nagrywałam bodajże w środę albo w czwartek, myślę, że wyczerpałam temat tej książki tak w prawie stu procentach. Chciałabym tylko jeszcze raz dodać, że jest to naprawdę przyjemna historia i myślę, że spodoba się dzieciom. I ona jest, kurczę, ja sobie wyobrażam po prostu, jak się siedzi i co wieczór czyta dziecku te dwa, trzy rozdziały. Tak jak zresztą J K Rowling opowiadała tę historię swoim dzieciom, że wieczor-, każdego wieczoru jakąś tam część, bo to jest po prostu idealna taka historia. Ona mi przypomina, jak mi mama tak czytała, jak byłam dzieckiem. Nawet jeśli nie jest to jakaś moja ulubiona książka, bo raczej takie dziecięce pozycje rzadko stają się moimi ulubieńcami, to zostaje u mnie na półce, bo z wielką chęcią przeczytam ją kiedyś swoim dzieciom. I teraz mam myślnik, czy nagrywać zakończenie, czy nie, ale myślę, że warto. Najwyżej wrzucę Wam jeszcze jakieś przebitki pod sam koniec. No i oczywiście chciałabym Wam bardzo podziękować za oglądanie tego filmu i mam nadzieję, że Was nie zanudziłam i że bawiliście się dobrze. Zachęcam Was do komentowania, dawania łapek w górę, subskrybowania i obserwowania mnie na Instagramie, do którego link zawsze jest w opisie. Na dzisiaj to już wszystko i widzimy się w następnym filmie. Pa!